Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Siemaneczko wszystkim, z tej strony MiqT, kolejna bitwa bitew przed nami, tym razem Falen i Zły walczyli ze sobą. Niestety Falen musi odpaść, gdyż wartość jego powtórki jest mniejsza niż wartość powtórki Złego, a to ciekawe, ponieważ Falen gra na E25, czyli siódmotierowym czołgu, niszczycielu czołgów. Oj, tutaj nieprzyjemne zderzenie z czerwonym T1 Heavy, oczywiście ten się nawet nie zatrzyma, przed do przodu, bo czemu by nie. Na E25, jak mówiłem wcześniej, czyli siódmotierowym czołgiem premium, który już nie występuje w sklepie, więc to jest taki biały kruk, którego już nie można zdobyć, tak samo jak typka 59 albo KW5. Co ciekawe, Falen w tej bitwie nie będzie grał jako typowy Tedek, czyli jedziemy do przodu albo chowamy się w krzakach i napieprzamy, tylko jako spotter i cały wynik Falena będzie zależał właśnie od jego spotowania. Na razie sobie szuka dobrej miejscóweczki, próbuje jakieś krzaczki znaleźć. Pojechał na lewą stronę według mapy i tutaj widzi już pierwszy krzaczek, który nie, jednak lepiej właśnie pojechać dalsze. To jest takie typowe miejsce do spotowania na E1. Tam na pewno coś się wyświeci, a te krzaki dają spory kamuflaż. Niestety troszeczkę zaspał, mam nadzieję, że tutaj nic nie przyjedzie i będzie mógł jeszcze będzie w stanie dojechać do tych krzaków. Na szczęście tak się stało. E25 ma to do siebie, że ma bardzo dobrą wartość kamuflażu. Jest malutki, więc też go ciężko zobaczyć. Działko, jakie ma zamontowane, tutaj szybko skorzystam z okazji, 7,5 cm, PAK 42 L70, średnie obrażenia 135 na penetracji 150, na pociskach premium penetracja wzrasta do 194, prędkość do przodu 65, do tyłu 20, więc jak najbardziej sympatyczny ten czołg jest. Pierwszy spocik jest po lewej, Traffic, na szczęście on nas nie wyświecił. Jak widzimy, te krzaczki dają wystarczającą ochronę. Teraz Hellcat wyświecony przez Falena. Zobaczymy, czy przy współtowarzysze zrobią z niego użytek, z tego spotu. Oczywiście suczka pięknie zdejmuje tego Hellcata. Widzimy też, mamy już jednego fraga na koncie naszej drużyny na minusie. KW2 zabiła naszą V 300201P, ale wracamy do gry. Falen cały czas stoi, to jest, jak mówiłem wcześniej, przy skautach pasywnych nie wolno strzelać, jeśli ktoś tutaj stoi i spotuje i ma dosyć świerzbące palce, niech lepiej schowa sobie rękę do kieszeni i zdejmie ją w ogóle z myszki, ponieważ pasywny spot polega na tym, żeby stać w miejscu, nie ruszać się kompletnie, wtedy wartość kamuflażu jest największa, bo wtedy jeśli strzelimy, to ta wartość spada. Mamy teraz 3 cele, 4 cele, 5 nawet i jeszcze żaden z nich nic nie otrzymał. Chyba chłopaki po prostu za daleko stoją. Chociaż ten KW85 ma tutaj ładnie, ładnie jest na linii przestrzału. Po prawej stronie pojawia się chyba Cheetah, z tego co tam widzę, albo jakiś inny ciort. Hellcat też się dojechał, T-150 stoi z tyłu, T-29 też tam się pojawiło. Pierwszy już frag za pomocą, drugi za pomocą Falena zdobyty. Teraz tą fałeczkę. Ja bym jeszcze na miejsce Falena tutaj zaznaczył cele, do których warto strzelać. Wtedy mimo wszystko ludzie lepiej orientują się na mapie i wiedzą, gdzie walić. Ta literka T na pewno pomoże przy takim spocie pasywnym. Cały czas tutaj się chowają za te wraki. Kolejny czołg się pojawia, widzimy całą watachę, więc bitwa jak najbardziej się na rzecz Falena ułożyła. Ma tutaj większą część drużyny. Jedzie Hellcat, oby nas nie wyświecił, może zdąży zejść, zanim tutaj nas pokaże. Mam nadzieję, że zaraz coś go tu zdejmie, bo już to blisko podjeżdża, jest w krzaczkach, jeszcze nie ma światła na naszego bohatera. Zobaczcie, jak on blisko stoi i cały czas się nie wyświetla. Ten Hellcat też stoi. Czemu jeszcze nie ten Hellcat nie szedł? To jest moje pytanie. Dlaczego on jeszcze żyje? Ma 18 hapsów, już powinien go dawno zdjąć. W tym momencie teraz chodzi ten Hellcat, jedzie Chiri, który też bardzo blisko naszego bohatera podjeżdża. Jeśli minie linię tych krzaków, to niestety z tyłu wyświeci naszego bohatera. Cały czas stoimy jeszcze schowani, ten Chiri dostaje potężne baty, wszystko leci na korzyść oczywiście Falena, kolejny frag i kolejny damage. I jeszcze pozostałe czołgi wyjechały, mamy tutaj KW1S, który też zaraz powinien zginąć pod naporem naszych dwóch TD-ków, które tam się ostały z tyłu, powinni jeszcze szybko pozdejmować te czołgi i będzie po robocie. Właśnie teraz w tym momencie Falen fajnie oznaczył tego KW1S-a, powinni już wiedzieć, w co mają strzelać nasi współtowarzysze. Jeszcze tam mają na pewno też przestrzał z prawej strony, Arta też swoje tutaj dokłada. Kolejny strzał do Arty nietrafiony, Fałka dosyć bardzo blisko podjechała, mam nadzieję, że oj, teraz przekroczyła linię tych krzaczków, teraz może chyba Falen się wyświeci, wjeżdża na linię 50 metrów, jeszcze nie ma spota, jeszcze nie ma spota i chyba w tym momencie będzie, dopiero w tym momencie powinien się teraz wyświecić Falen, jego Fałka minęła.
Cały czas go nie teraz dopiero się pojawił Falen, więc teraz szybki rush, uciec przed tymi czołgami. Pierwszy strzał w tego KW Sporta, nie trafiamy, drugi strzał też, trzeba szybko uciec, kolejny <laughs> strzał giniemy, ale teraz się akcja porobiła, fałka poleciała prosto na nasze dedeki, które teraz właśnie w tym momencie zabijają tą fałeczkę na szczęście. No i teraz Falen już nie ma co czekać, przymierza sobie w tego Black Prince'a. Zobaczcie, ma 10 pocisków premium, ale żadnego nie korzysta, to jest plus dla niego, właśnie to jest minus niestety tych powtórek. Wielu, wielu z was wysłało mi powtórki na E75 i wielu z was właśnie strzelało sobie z pocisków premium i to wasze powtórki niestety dyskwalifikowało. Tak będzie właśnie w następnej walce, ale to za chwilę. W tym momencie się walka skończyła, nawet nie wiem kiedy. Koniec bitwy. Zobaczmy wynik Falena. Przed wami tablica końcowa naszego bohatera. Zobaczmy, dwa medale zdobyte, jeden za pół punkta masterka i jeden za jeden punkt, czyli służba patrolowa. Chyba jeden punkt z tego co pamiętam to był. Praktycznie 0 damage'a, tam tylko troszeczkę tego Black Prince'a postrzelał, 0 fragów, ale zobaczcie na listę czołgów wyświeconych i które też otrzymały damage. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem czołgów wyświeconych, z tego 7 damage po spocie Falena, plus jeszcze dwa niewyświecone, ale też podświetlone. No i ten Black Prince, który też troszeczkę tych strzałów otrzymał od naszego bohatera. 64 466 kredytów brutto, 2972 expa na bonusie, bez konta premium, ale razy 2 za pierwsze zwycięstwo dnia, więc na czysto to jest 1351, 0 <laughs> ubitych, całe 248 obrażeń zadanych przez naszego bohatera, więc zobaczmy, ile ta służba patrolowa przyniosła Falenowi. 7462. To wszystko wstawiając do naszej magicznej formułki otrzymamy wynik 22,93, co nie wystarczyło, żeby przejść przez złego, ale bitwa i tak świetna. Tu macie właśnie przykład, że nie tylko lightami można robić fajne wyniki jako scout. Tak tylko jeszcze dla podsumowania. 7 razy wystrzelił, 4 razy trafił, 2 tylko przebiły cel. Sam otrzymał 2 trafienia i 2 go oczywiście przebiły. Wyspotował, jak mówiłem wcześniej, 7, jednego uszkodził tylko, no i po spocie ta magiczna 7,5 tysiąca. Przejechał niecały kilometr, ale no oczywiście to był scout pasywny, on tutaj nie miał jeździć po mapie, miał stać i świecić. Na czysto 61, właśnie dzięki temu, że mało wystrzelił pocisków, 61 483, więc praktycznie całość, co zarobił, wpadła mu do kabzy. Gratulacje, Falen, dziękuję za udział w turnieju. Niestety dalej nie przechodzisz, się żegnamy na 1/8, a szkoda, ponieważ ta bitwa miała potencjał, ale cóż, jak mówiłem wcześniej, też przy losowaniu par trzeba mieć szczęście, a niestety zły miał większy wynik powtórki niż twoja, ale mam nadzieję, że w kolejnej edycji puścisz wodze fantazji i troszeczkę więcej tych powtórek mi wyślesz, nie tylko na te deki, ale też na inne czołgi. Was zapraszam za parę godzin na kolejną powtórkę, która będę się teraz znowu tłumaczył, ale zaraz się wszystko dowiecie, że zaraz za parę godzin, więc do usłyszenia, cześć!